Cześć, tu Elephant LPS. Dziś Was zapraszam na kolejny odcinek z Blokstar Planet. Tym razem jest ten stary Nexus ze świąt. Otóż też chcę Wam pokazać, gdzie też jest tajemnica, bo oczywiście nie wiem, czy ktoś to właśnie wiedział, ale już większość osób to nagrała, tylko że ja jeszcze nie nagram. I postanowiłam, że nagram coś. A i otóż zaraz sobie przejdziemy do takich dwóch osóbek, które pozdrawiam. To chyba... O, tutaj jest taka dziurka i właśnie trzeba sobie kupić... Gdzie to jest? Gdzie te piórko jest? O, właśnie te piórko trzeba sobie kupić, żeby właśnie się tam dostać, bo będzie potrzebne. Bo otóż mi się teraz skin zbadżył. O, właśnie, no bo wcześniej miałam takie zbadżone. No i otóż jeszcze... O, tutaj. O, i właśnie tutaj jest ta między innymi tajemnica. A otóż jeszcze wam do jeziorka tam pójdziemy. Otóż to chyba było w tym jeziorku, no bo chyba nie ma jakiegoś innego. Tak, to jest tu. No i właśnie tutaj jest właśnie ta tajemnica, bo można sobie tak pokrążyć, tak? Obok niej, a mi się tym razem udało zrobić zdjęcie, bo nie wiem, ale wcześniej jak zawsze były jakieś tajemnice, to mi się nie udało zrobić, no tylko dwie tajemnice udało mi się uchwycić, bo jeszcze dawniej też uchwyciłam. Otóż teraz mi się podoba bardzo, ale to bardzo ten skin. No i no cóż, teraz się przenosimy do tych osóbek, które pozdrawiam oczywiście. Oczywiście pozdrawiam DemeterLPS, jak chcecie, to możecie oczywiście sobie ją subskrybować. No i kolejna osóbka, Gwiazdki It. Też właśnie tą osóbkę pozdrawiam.
No i możecie też sobie ją subskrybować. Wczoraj jeszcze miałam 45 subskrypcji, a zobaczcie, teraz mam 44 ponownie. No i znowu jakaś osoba tym razem. Dobra, ale ja się zresztą nie przejmuję i idźmy do tak zwanych parkurów. Otóż ten się parkur nazywa Cegła Parkour. Możecie sobie go oczywiście przejść, a tymczasem ja też właśnie już zacznę ruszać ku mecie, albo nie ku mecie, tylko jak to by można innym słowem zastąpić. Bo jak wcześniej jeszcze byłam na Blokstar Planet, to ja się tak zdziwiłam, czemu jest właśnie taki Nexus. I też postanowiłam dzisiaj też coś nagrać, no i mi się laguje, no. Albo zacina, można powiedzieć tak. No i teraz są takie cegły serca. Ciekawe, jaki będzie na wakacje Nexus, bo oczywiście już mamy 2 czerwca. Wczoraj był pierwszy. Wczoraj był Dzień Dziecka. Możecie powiedzieć, jak wam minął w sumie. Czy dobrze, czy źle. Otóż teraz sobie przejdziemy sobie takie noski teraz. To z drugiej strony jest takie ciekawe, kto właśnie tego, bo wczoraj sobie tak się nudziłam trochę. Muszę powiedzieć, byłam trochę na Robloxie i tamtego, ale w sumie to nikogo nie interesuje. No i prawie bym spadła, super. Jeszcze tego parkuru nie przechodziłam. Gdzie teraz? A, tu teraz kryształ i teraz się zaczyna to. Ja widzę ciągle w każdych parkurach takie coś. To naprawdę w każdym musi być takie coś, bo nie może zastąpić innego. Nawet w tych takich, jak to się nazywał, te szalone parkury, to nawet w tych parkurach właśnie widuję często takie coś. Chyba to jest takie utrudnienie, nie wiem w sumie.
No i trochę tego nie lubię, ale dobra. Przynajmniej zdobyłam sobie. No i ogółem stwierdziłam, że najlepszym sposobem będzie sobie nazbieranie na te pantofelki. O! No nie! Już mam. Dobra, zrobię sobie skróta, bo mi się nie chce tego <laughs> całego przechodzić. No i oczywiście, jak to teraz wymierzyć? Ciekawe, czy jakby bez... No da się wymierzyć. No dobra, no to jakoś się teraz przejdzie. Tylko żeby teraz nie spaść. Aż mnie ktoś wyprzedził. Brawo. A jak ja mam to po pierwsze przejść? Skoro jest taki tunel, to jak ja mam to przejść? No chyba, że tu tak, a to tak. No chyba, no coś takiego. Bo to... <laughs> Albo... Czemu ja nie zauważyłam tych tutaj dziurek? Przecież tutaj po boku to jest. Całe szczęście, że mi się cały czas baguje. Niektóre to jest tam. No nie, tak blisko. Ja nie wiem, czy to przejdę, a więc robię sobie krótkie cięcie. Niestety tego parkouru nie przeszłam, więc kolejny się zalicza do moich właśnie nie tego. No i oczywiście są takie buty, które już zresztą były, ale mnie się tak bym też średnio tak powiedziała, że mnie się to tak podoba, bo nie jestem zbyt taką fanką. Oczywiście zwierzaki są takie same, tylko że właśnie ten był zwierzak wcześniej. Oczywiście to już był, też był. A więc nic tutaj nowego nie ma. Ciekawe, jaki jest zwierzak top. Oczywiście naprawdę 7, 700, 370, 25, 1. O ja cię czwarty level. Lepiej tego nie będę komentować. No i oczywiście ten odcinek też jest taki luźny, bym też powiedziała, bo oczywiście nic nie ma ciekawego, a w tym cofaniu w czasie to nadal nie mogę zrozumieć jedynego. Przecież oni nawet nic nie dodali. W piątek miało się jakieś wydarzenie, ale tego wydarzenia i ja nie dostałam, było wszystko normalnie. Potem czekałam w sobotę też normalnie.
No i by mogli naprawdę i jak waszym oczywiście zdaniem powinien być następny Nexus i czy wam się podoba taki powrót tego starego Nexusu, ale no przynajmniej sobie zdobyłam tajemnicę. Nawet są dyski. No i to sobie teraz polatamy. Polatamy sobie trochę wobec tego świata. Oczywiście w świecie VIP ja wiem, gdzie się też znajduje tajemnica. Jakbym miała VIPa, to bym sobie już zabrała, a tak to nie mam jeszcze. No cóż, ale przynajmniej jak sobie tak polatamy, no to sobie może jakieś kryształy pozdobywamy, bo sobie muszę nazbierać. Ciekawe, muszę sobie sprawdzić, ile ten dysk trwa. Aha, czyli jedną minutę, tak bym mogła powiedzieć. No i jeszcze jeden dysk został, a raczej już wszystkie się wymarnowały. No i okej, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawiajcie kciuki w górę, łapki, komentarze, no i oczywiście subskrypcje, bo na 60, jak już mówiłam, taki specjal, jakbym tak mogła powiedzieć. No i oczywiście, no, czemu mi się coś zawsze, nie wiem, coś mi się zawsze włącza, no nie, zaraz spadnę. Dobra. Ciekawe, gdzie jest ten, bo ja już nie pamiętam, aha, w takim domku, okej. No to papa, do następnego odcinka.